Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z wypiekami na twarzy wyczekujemy dzisiejszego meczu i mamy nadzieję, że dostarczy nam ogromu niezapomnianych wrażeń. Ekipa Senators zmierzy się z La Furia Roja.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
Uwaga, ma szansę! Mamy pierwszą bramkę! To tylko rozkręci nam emocje. Prowadzą zatem 1-0. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. To już solidna przewaga. No to mamy 2-0. Casemiro. Naprawdę udana interwencja. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Sergio Araujo. Ronaldo. Czy trafi? Proszę Państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole. To się nazywa debiut. Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom. Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu.
Payet. João Cancelo. Papin. Kai Havertz. Teraz Casemiro. Dobrze, teraz w obronie. Mogło coś z tego być. Kylian Mbappé. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Ronaldo. Odbiera czysto w polu karnym. Kai Havertz. Podanie do Sterlinga. Jeszcze raz Sterling. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Zidane. Kanté z piłką teraz. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Gol! Ależ znakomita postawa w debiucie. To jego druga bramka. I po tej bramce jest 4-0. Sterling. Przed Sterlingiem pojawiło się sporo wolnej przestrzeni.
La Furia Roja jest zdecydowanie częściej przy piłce. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nikt.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Szansa! Nie do wiary! Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka! Podwyższają prowadzenie. Deklasacja!
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Ależ to jest popis jednego zespołu. Postawę drugiej ekipy najlepiej przemilczmy.
Podanie przyjmuje Aubameyang. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Muszą szybko wracać do obrony. Niesamowita okazja! Robi to! Hat-trick w debiucie!